Witaj, Juro. Tym razem nasze turystyczne tournée po północnej Jurze przebiegnie w heavy metalowym brzmieniu, z podkową na szczęście i z koronkarską precyzją godną benedyktyńskiej cierpliwości. Wychylimy też gliniany dzban do dna w otoczce girlandów z kwiatów kolorowych i urokliwych. Rebus ten kryje w sobie wycieczkę po rękodziele artystycznym, które, na szczęście, wciąż ma tu swoich reprezentantów. Gmina Koziegłowy to jedyne miejsce w Polsce, a być może i na świecie, w którym od lat wytwarza się te różne cuda i cudeńka z wiórek osikowych.
Robienie tych cudów zaczyna się w lesie. Panowie jadą do lasu, ścinają drzewo, przywożą na tartak, tną na klocki, później hebluje się, stróże się na różne kawałki i z tych kawałków hebluje się odpowiednie płatki, z których wyrabiamy te cuda.
Ta tradycja u nas przechodzi z dziada pradziada na następne pokolenia. Myśmy się tego uczyły, mając 8-10 lat, no bo będąc jeszcze młodą dziewczynką, dzieckiem, chodząc do szkoły.
Podpatrujemy przyrodę, czerpiemy z książek, no i tak jak kwiatki rosną, to sobie najprzód szkic jakiś się zrobi na papierze, a później się formuje takie różne kwiatuszki. Wycina się płateczki takie różne, żeby to było podobne do naturalnych kwiatuszków.
Robienie takich kwiatków sprawia nam dużą przyjemność. Kleimy takie różne zabaweczki na choinkę. No i spotykamy się i śpiewamy, i kawkę sobie wypijemy.
Jak chcesz chłopa uspokoić, musisz wiedzieć, co mu zrobić. Przynieś mu we flaszce i dawać mu po troszce. Przynieś mu we flaszce i dawać mu po troszce. Jak chcesz chłopa uspokoić, musisz wiedzieć, co mu zrobić. Przykryć go pierzyną, aż go złości ominą.
Naszą specjalnością są również kapelusze. Tak samo się stróże wióra jak to, tylko się przecina nożem w zależności od szerokości. I to się plecie w 7. Później z tych uplecionych metrów, można tak powiedzieć, szyje się kapelusze. Jest taki model, co się nakłada, wywija się z powrotem i trzeba ufarbować, tylko wcześniej ufarbować, no i pomalować i jak przyjdzie później. O.
Glina, nie wiedzieć czemu, kojarzy się ze stróżem porządku, a tymczasem inspiruje niejednego artystę. Okazuje się wdzięcznym tworzywem dla jurajskich twórców.
Stworzyliśmy w Kuźnicy taką czarodziejską zagrodę, której celem było tworzenie ceramiki, gdyż grzechem byłoby nie kontynuować tradycji miejscowych, gdzie tu w okolicznych wsiach tworzono ceramikę typu garncarskiego, jak również ceramikę taką podstawową, czyli cegły wypalano tutaj w dużych ilościach w piecach polowych. Dzięki temu właściwie zostało 3/4 wsi tych zbudowanych. Ja, będąc ceramikiem z zawodu, a znajdując się w tak zacnym miejscu, gdzie są pozostałości jeszcze starych kopalni gliny, postanowiliśmy stworzyć tą pracownię, która daje nam bardzo wiele radości. Ona została udostępniona dla społeczeństwa, czyli dla miejscowych dzieci, dla miejscowych ludzi pozytywnie zakręconych i chcących wyżyć się twórczo. U nas można być całymi dniami, tygodniami, siedzieć sobie i kleić z gliny. Staramy się w jakiś sposób uatrakcyjnić teren nad zalewem w Poraju.
Prawie 3 lata temu w Ośrodku Kultury w Żarkach powstało koło Sprawne Ręce. Efekty prac zdolnych kobiet kłują w oczy tych, co mają obie ręce lewe, a nieskończona liczba poplątanych oczek miesza w głowach swą wyraźną urodą.
Jak sięgam pamięcią, w naszych domach szydełkowało się. Od młodych lat spotykałyśmy się sąsiadki, koleżanki, ciocia, mama. Wieczory spędzane były przy szydełku, przy drutach. Także wieczory nam schodziły w towarzystwie i przy pracy.
To są nasze wizytówki, aniołki, kurki wielkanocne, piękny łabędź, który koleżanka zrobiła. Mogą też być elfy. Ten jest jeszcze nieskończony, ale za trochę będzie. Serwetki wyszywane haftem Richelieu. Ładne takie serweteczki z kwiatuszkami, drobne, delikatne. No i większe serwety wprawne ręce zrobią w ciągu godziny. Aniołka. Taki łabędź wymaga troszkę więcej pracy. Małe serwetki pod filiżankę można zrobić w ciągu wieczora, siedząc nawet przed telewizorem. Większe serwety zajmują więcej czasu. Czasem zejdzie cały tydzień, czasem 2 tygodnie, czasem trwa miesiąc. Oczywiście te wszystkie rzeczy są później krochmalone, formowane i dopiero wtedy mają kształt taki, jak powinny mieć.
Kiedyś robiono głównie firanki, serwety, obrusy. Teraz przeważnie robi się ozdoby świąteczne. Pracę na szydełku traktuję jako hobby, które daje mi czas wytchnienia. Dużo przy szydełku wypoczywam.
Kowalem być zawód albo pasja tylko dla prawdziwych mężczyzn. Pochodzi dziś w miech dmie elektryczność, nie mięśnie, to watami i woltami szczęścia jurajski kowal nie wykuje.
Kowalstwo interesowało mnie jakby od dziecka, ponieważ dziadek mój był kowalem. I jako mały chłopiec podglądałem w kuźni jego pracę. Kowalstwo jest moją pasją życiową. Zawsze to chciałem robić, nie zawsze mogłem. Jeżeli mówię o kowalstwie, to mówię o kowalstwie artystycznym, a więc o tworzeniu jakichś rzeczy, nazwijmy je umownie ładnych. Robiłem studnie. Troszkę moich wyrobów jest w klasztorze jasnogórskim, po różnych nekropoliach rozrzucone są krzyże cmentarne mojej produkcji.
Jak widać, partnerstwo północnej Jury rzemiosłem artystycznym stoi i nie ma takiego tworzywa, którego zdolne ręce ludzi z Jury nie obróciłyby w prawdziwe dzieła sztuki.